Czy F C Barcelona stanie przed dramatycznym wyborem w Lidze Mistrzów? Wojciech Szczęsny, który wrócił z emerytury, by ratować klub po kontuzji Marca Andre ter Stegena, może wkrótce zostać zmuszony do ustąpienia miejsca Niemcowi. Rehabilitacja kapitana przebiega lepiej, niż ktokolwiek przewidywał, a to stawia Hansiego Flicka w trudnej sytuacji. Zapraszam do historii pełnej zwrotów akcji, gdzie lojalność i ambicja zderzają się z regulaminem UEFA. Gdy ter Stegen doznał poważnej kontuzji kolana, wydawało się, że sezon ma z głowy. Barcelona musiała działać szybko, sięgnęła po wolnego agenta, Wojciecha Szczęsnego, który zaledwie miesiąc wcześniej ogłosił zakończenie kariery. Polak podpisał roczny kontrakt i został zarejestrowany w miejsce Niemca, stając się awaryjnym wsparciem dla zespołu i swojego przyjaciela, Roberta Lewandowskiego. Początki nie były łatwe, Szczęsny przegrywał rywalizację z Inakim Peną i wydawało się, że transfer okaże się niewypałem. Szansa przyszła niespodziewanie w Arabii Saudyjskiej, podczas walki o Superpuchar Hiszpanii. Pena spóźnił się na odprawę przed półfinałem z Athletic Bilbao, a Flick ukarał go ławką. Szczęsny dostał swoją szansę, choć nie błysnął, przekonał trenera. Od tamtej pory Polak jest numerem jeden w bramce Blaugrany. Sytuacja komplikuje się jednak wraz z powrotem ter Stegena. Rehabilitacja Niemca przebiega znakomicie, ma być gotowy za około trzy tygodnie, czyli w drugiej połowie kwietnia. To otwiera mu drogę do gry w półfinale Ligi Mistrzów, o ile Barcelona awansuje. Problem w tym, że regulamin UEFA nie pozwala na jednoczesną rejestrację obu bramkarzy w rozgrywkach. Jak donosi Mundo Deportivo, ter Stegen mógłby wrócić, ale oznaczałoby to natychmiastowe wycofanie Szczęsnego. Obaj nie zmieszczą się w składzie na półfinał czy finał, to musi być albo jeden, albo drugi. Dla Polaka, który w osiemnastu meczach nie przegrał ani razu, stracił siedemnaście goli i dziewięć razy zachował czyste konto, w tym raz w czterech spotkaniach Ligi Mistrzów, byłby to bolesny cios. Szczęsny udowodnił swoją wartość, stając się filarem drużyny. Flick publicznie ogłosił go swoim pierwszym wyborem, ale powrót ter Stegena kapitana i rodaka trenera może wszystko zmienić. Czy Niemiec, który w przeszłości nie bał się stawiać ultimatum, znów postawi na swoim? A może Flick pozostanie lojalny wobec Polaka, który wrócił z emerytury, by pomóc klubowi w trudnym momencie? Decyzja zapadnie w najbliższych tygodniach, a jej skutki mogą zaważyć na losach Szczęsnego w Barcelonie. Jedno jest pewne, emocji nie zabraknie.